Moi drodzy, dzisiejsza liturgia słowa ma nas nauczyć takiej zdrowej gościnności. Gość w dom, Bóg w dom. To stare polskie przysłowie, straciło troszkę na wartości. Coraz rzadziej lubimy mieć gości, a bo to trzeba posprzątać, bo to trzeba przygotować, a co później zrobić z tym całym jedzeniem. Jakoś tak mniej się gościmy, wolimy posiedzieć w domu, a niestety na tym bardzo cierpi nasze życie rodzinne i społeczne. Rzeczywiście coraz rzadziej można zobaczyć ludzi, którzy na zewnątrz rozmawiają, którzy cieszą się sobą. Coraz częściej zamykamy się w naszych czterech ścianach razem z najwierniejszym przyjacielem człowieka. I to nie pies, to telewizor. On nam najczęściej towarzyszy, szczególnie wieczorami. Czy to nam wychodzi na dobre, to już niech każdy sobie odpowie sam. W Księdze Rodzaju usłyszeliśmy, jak stary Abraham, który, gdybyśmy przeczytali wcześniejszy fragment, jest dopiero co po obrzezaniu, czyli proszę sobie wyobrazić, jak musiał być obolały, jak cierpiący, jak bolesny, siedzi u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Po co? Przecież w najgorętszej porze dnia to się człowiek chowa. Abraham siedzi u wejścia do namiotu, bo jako człowiek starożytnego wschodu nie chce przeoczyć żadnego wędrowca, któremu należałaby się pomoc. Po prostu jest tak gościnnym, tak szlachetnym człowiekiem, że wypatruje, czy komuś tam nie trzeba usłużyć poprzez gościnę. I rzeczywiście przyjmuje pod swój dach, pod dach swojego namiotu trzech wędrowców. Tradycja dała tym trzem wędrowcom, utożsamia ich z Trójcą Świętą. No, samemu Bogu dał gościnę. Czy to byli aniołowie, czy rzeczywiście sam Bóg, to już jest tajemnica, którą poznamy dopiero w przyszłym świecie. Ale Abraham tą gościną, której udzielił, spodobał się Bogu. I co ciekawe, żeby usłużyć tym wędrowcom, Abraham pozostawia Boga, z którym rozmawiał, bo był z nim w dialogu, rozmawiał z Bogiem, ale żeby usłużyć drugiemu człowiekowi, odchodzi od modlitwy, żeby przyjąć wędrowców.
Czy jest we mnie taka postawa gościnności, bycia dla drugiego człowieka, otwartych ramion? I tu nie chodzi tylko o takie zwykłe przyjęcie kogoś na kawę, herbatę czy na kolację, ale o przyjęcie człowieka, który potrzebuje mojej pomocy, bo może jest zmartwiony, smutny, cierpiący, może jest w żałobie, może potrzebuje chwili wytchnienia, bo opiekuje się kimś chorym. Są to różne sytuacje, których powinniśmy wyszukiwać w naszym życiu, tak jak Abraham wypatrywał osób potrzebujących pomocy. Tak samo my, chrześcijanie, mamy wypatrywać osób potrzebujących pomocy. To jest wielkie zadanie. Bez tego jesteśmy chrześcijanami tylko i wyłącznie z nazwy. I podobnie święty Paweł utwierdza nas w tym poszukiwaniu woli Bożej, bo mówi do Kolosan, że Chrystus jest pośród nas. Właśnie Chrystus pośród nas to jest ten, który potrzebuje mojej pomocy, mój bliźni. Czasem taki może stratowany przez życie, sponiewierany swoim istnieniem, ku któremu mogę przyjść i któremu mogę usłużyć. Ale też, moi drodzy, Ewangelia mówi nam ciekawą rzecz, bo my czasem, Marta i Maria przyjęły Chrystusa, super. Marta usługuje, chce, żeby wszystko było na tip-top, przygotowuje pewnie różne dania, napoje, no super, no tak należy się zachować, kiedy przychodzi do nas gość. Ale też ma pretensje o to, że jej siostra słucha Jezusa. I Pan Jezus nie tyle karci Martę, co chce ją poprawić, że kiedy przychodzi do ciebie drugi człowiek, to nie jest najważniejsze to, jak go przyjmiesz od zewnętrznej strony, ale najważniejsze jest, by przy nim być. By po prostu być przy nim. I tego niestety jest za mało w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie. Przestaliśmy ze sobą być. Pamiętam taką historię i to już chciałbym na koniec opowiedzieć, żeby trochę nas obudzić, żebyśmy jednak z powrotem zadzierzgnęli te nasze rodzinne relacje, żebyśmy bardziej byli dla siebie. Uczyłem w szkole i po feriach zimowych jeden z chłopaków wrócił wyjątkowo opalony. Zwróciło to uwagę wszystkich, nawet tam dzieciaki się podśmiechiwały z niego. Ja mówię: Kuba, gdzie ty byłeś na wakacjach, tak się pięknie opaliłeś? A on tam wymienił jakąś wyspę. No, na pewno nie każdy tam może polecieć. Ja mówię, to super, mówię, fajnie, że tak mogliście polecieć. A on mówi, wie ksiądz co? No fajnie, że tam polecieliśmy, ale chyba bym wolał na co dzień mieć częściej tatę w domu, niż latać na takie wyspy dalekie.
I ten chłopak powiedział to, o co chodzi w dzisiejszym Słowie Bożym, żebyśmy byli przy sobie. Ojciec pewnie ciężko pracował na takie urocze wczasy, ale też go nie było w domu. Chodzi o to, żebyśmy byli przy sobie, może skromniej, może nie tak wystawnie, ale częściej byli ze sobą razem. Tego nam bardzo potrzeba, a szczególnie potrzeba tego młodym ludziom, bo nasze dzieci, wasi wnukowie, wasze dzieci czują się niestety często bardzo samotni w tym zagmatwanym świecie. Bądźmy gościnni dla siebie nawzajem, bądźmy bardziej ze sobą. Amen.